Cześć, nazywam się Adrian Lacek i na tym kanale przekonam Cię, że marketing i sprzedaż w Twojej firmie mogą działać jeszcze lepiej niż dotychczas. No to zaczynajmy! Obawiasz się, że pomyliłeś salę kinową? Na naszym YouTube'owym ekranie będziemy wyświetlać content dla właścicieli firm z sektora MŚP, menadżerów, dyrektorów sprzedaży oraz całej kadry zarządzającej, a także wszystkich zaangażowanych w rozwój swojej firmy pracowników. Niezależnie od tego, z jakiej branży jesteś, to ten kanał może okazać się dla Ciebie bardzo przydatny. Marketing i sprzedaż są jak podatek dochodowy, obecne w każdej dziedzinie biznesu. Jeśli szukasz inspiracji i motywacji, bądź skończyły Ci się pomysły, jak możesz doprowadzić swoją firmę do jeszcze większego wzrostu, to dobrze trafiłeś. Jakiego rodzaju treści tutaj znajdziesz? Na pewno będę mówił o doświadczeniach, jakie zdobyliśmy wraz z moim zespołem. Współpracowaliśmy z setkami przedsiębiorców, którzy mierzyli się z poprawą sprzedaży i poziomu prowadzonego marketingu właśnie w swoich organizacjach. Poruszymy dość mocno zagadnienia związane z marketingiem, ale tylko te, które faktycznie dotykają polskich firm. Opowiemy o tym w taki sposób, abyś mógł wyciągnąć jak najwięcej wniosków i wdrożyć dobre praktyki również u siebie. Pokażemy Ci, że marketing może być skuteczny, nie oznaczać przepalania budżetu, a zwiększyć zyski. Pokażemy triki, które rzeczywiście przynoszą realnych klientów, bo najzwyczajniej działają. Zyskasz tutaj wiedzę od praktyków, którzy mierzyli się i rozwiązywali rzeczywiste problemy. Jeśli chcesz otrzymać faktyczną wiedzę sprzedażowo-marketingową, po prostu zasubskrybuj ten kanał. Możesz się tu spodziewać gościnnych wizyt przedsiębiorców, którzy osiągnęli realne wzrosty w swoich firmach i przedstawią nam tutaj swoje historie. Nuda, przysypianie podczas odcinków czy techniczne, niezrozumiałe treści nie będą miały tutaj miejsca. Także zapinaj pasy i lecimy po marketingowo-sprzedażową przygodę.